To był pierwszy zasadniczy krok ku zlikwidowaniu tej totalitaryzmu P Z P R-u. I czwartego czerwca entuzjazm wielki, ale ten entuzjazm jednocześnie jemu towarzyszy to, że sześćdziesiąt dwa procent tylko ludzi poszło do urn wyborczych. A więc Polacy są nieprzygotowani do demokracji. Wtedy, gdzie był taki entuzjazm, sześćdziesiąt dwa procent. Wszystko, co mogła Solidarność wygrać, wygrała i w ciągu kilku lat wszystko straciła. Bo koty spadają na cztery łapy, no i oczywiście. I teraz jest taka, że czy tam były w Magdalence jakieś tajne umowy? Nie było tajnych umów, o czym świadczy to, że po tych wyborach, przed tymi wyborami czwartego czerwca osiemdziesiąt dziewięć, prymas mnie poprosił, bo Orszulik został już biskupem, to nie jest funkcja dla biskupa, ty, Bronek, będziesz obserwatorem z ramienia Kościoła w komisji przygotowawczej do wyborów, a pomagać ci będzie ksiądz Edward Sobieraj z sekretariatu episkopatu. I owszem, dobrze. Byliśmy ze dwa razy przed wyborami ustalać różne historie. Potem po wyborach już ósmego czerwca, a czwartego były wybory, było spotkanie, bo problem był taki, że cała lista krajowa została skreślona, nie wszedł nikt. No i teraz co zrobić? Czy niepełny Sejm i dopiero Sejm ogłosi dodatkowe wybory? To była pierwsza pozyc- propozycja Solidarności. Czy, czy już jak najszybciej wybory dodatkowe i uzupełnienie. Ale ja widziałem Kiszczaka zupełnie innego, bo ja w Magdalence widziałem takiego wielkodusznego gospodarza, który robił co chciał i grzecznie nas traktował, prawda, ale robił co chciał. A tu widziałem zdruzgotanego człowieka, który, któremu się nie udało, bo przegrali całkowicie, a oni myśleli, Halina Mikołajska też miała takie obawy, że z tych możliwych trzydziestu pięciu procent dwadzieścia procent obyśmy wygrali, a wygrali trzydzieści pięć procent. I w rezultacie natychmiast S D i S L wycofało się z koalicji i P Z P R nie miało większości. Natychmiast. A myśmy nie wprowadzili żadnych zabezpieczeń do wyborów, powiedział Kiszczak.
Czyli on uważał, że normalną rzeczą jest, żeby rząd zabezpieczał wybory, czyli oszukiwał. No bo co to jest zabezpieczyć wybory? Więc takie rzeczy mówił, więc na pewno nie spodziewał się, że tak będzie. Ale że później oni potrafili, no, byli w życiu publicznym bardziej wprawni.